Jestem. Mm, Jestem. Słuchajcie, mm, nie słyszałem za wiele. Tutaj wiecie, siedzi się przy głośniku i to szumi, to za wiele nie słychać. No, najlepiej jest obejrzeć live'a jeszcze raz i wtedy i wtedy mm, po prostu najlepiej będzie, najlepiej będzie można to, to usłyszeć. Mm, Słuchajcie, nie ma to jak wiecie, miejsce yy, neutralne. W neutralnym miejscu, tak jak na przykład, yy, na przykład w tym starym kościele, tam yy, wywoływać. Tam, gdzie nie ma żadnych fal, nic nie przeszkadza, nie ma zakłóceń. Chociaż ja, yy, jak pamiętam, z Iwoną miałem bardzo, bardzo świetny kontakt, yy, jeśli chodzi tutaj o, <clears throat> o to wszystko. Może z Beatą jest troszeczkę gorzej. Nie wiem dlaczego, ale może być, może być tak, że może być gorzej. Że może być gorzej słyszalna po prostu. Ale wiem, że jest. Wiem, że jest i wiem, że słucha. Wiem, że na pewno odpowiadała. Tylko nie wiem, co odpowiadała. To jest właśnie tak samo jak za pierwszym razem. Jej yy, mowa nie zawsze, nie zawsze była wyraźna. Jeżeli ktoś myśli, że usłyszy mm, w prawdziwej wersji głosu Beatę, to się po prostu bardzo, bardzo mocno myli. Czasami słychać jest głosy, czasami ich nie słychać i ciężko je zrozumieć. No niestety tak to działa. To nie jest, że to nie działa. Po prostu tak to działa.